Pierwszej serii na drugim miejscu. Polak, który im skoczył 139,5 metra. Kamil Stoch, dobre wybicie, spokojny lot. Gdzie wyląduje Kamil? Jest daleko! Jest powyżej rozmiaru skoczni, a więc dużo lepsza odległość niż ta z pierwszej serii. Powyżej 145 metrów na pewno. Severin Freund miał 147,5. Polak 145,5. Miał 4,5 punktów przewagi nad reprezentantem Niemiec po pierwszej serii. Maru Równie wysokiej jak Severin Freund, noty od wszystkich sędziów po 19 punktów i odjętych 16,3, a więc prawie tak samo jak Severin Freund. Wydaje mi się zatem, że Polak powinien objąć prowadzenie. Bo to jest e, odległością, przegrywa 2 metry, czyli 3,6 punktu, a miał 3,5 punktu przewagi. Będzie pierwszy albo tuż za reprezentantem Niemiec. W każdym razie będzie podium. Kamila jest chyba pierwszy. Kamil Stoch będzie w tym momencie liderem konkursu. W najgorszym razie będzie drugie miejsce. Tak jest. O jeden punkt wyprzedził Severina Freunda, a więc.